Dzień dobry albo dobry wieczór, Tomasz Stawiszyński. Witam Państwa w kolejnej odsłonie podcastu Skądinąd. Jak Państwo słyszą, warunki głosowe mam nieco, yy, powiedziałbym, naruszone. No, wirusy, jak wiadomo, krążą w tym okresie zimowo-świątecznym. Intensywnie dają o sobie znać i mnie dopadły również. Stąd pewne opóźnienie, z jakim dociera do Państwa ten odcinek. No ale to jest też taki odcinek, w którym chciałem po prostu Państwu podziękować za cały rok wspólny, za wszystkie głosy, które dostałem od Was i entuzjastyczne, i krytyczne, za obecność, za to, że jesteście, słuchacie, że jakoś razem wspólnie nad tymi różnymi sprawami możemy zastanawiać. No oczywiście chciałem też podziękować wszystkim patronkom, patronom, subskrybentkom i subskrybentom, którzy wspierają ten podcast finansowo. To jest nieocenione wsparcie. Tym ważniejsze, że jedyne, <laughs> to znaczy w podcaście Skądinąd nie ma żadnych treści sponsorowanych, nie ma żadnych takich płatnych współprac, jest tylko ta jedna forma finansowania, którą jest finansowanie przez osoby, które decydują się na taki gest, więc to wy jesteście właściwymi wydawcami, wydawczyniami tego podcastu, z czego bardzo, bardzo się cieszę. No i zanim jeszcze kilka słów powiem, życzeń świątecznych, no bo ten odcinek to jest właściwie odcinek świąteczny. Jest dwudziestego pierwszego grudnia, przed nami Wigilia Święta Bożego Narodzenia, więc zanim kilka słów powiem, czego Państwu i sobie życzę, no to chciałem jeszcze oczywiście podziękować nominalnie w firmie Square Advisory, doradcy podatkowi i prawnicy, za kolejny rok razem. Naprawdę świetne grono znakomitych prawników wrocławskich. Bardzo serdecznie Państwu polecam korzystanie z usług Square Advisory. Z ręką na sercu Wam to rekomenduję. Nie dlatego, że się w ten sposób z ekipą partnerów tej firmy umówiliśmy, tylko dlatego, że trochę ich poznałem i Mogę powiedzieć, że z pełnym zaufaniem sam powierzyłbym im różne swoje sprawy. Jeśli będzie taka konieczność albo potrzeba, to na pewno to zrobię. Więc mówię to w tym świątecznym momencie pod koniec roku kolejnego, który to rok upłynął pod znakiem też bardzo wyraźnego, wydatnego wsparcia firmy Square Advisory dla tego podcastu, że naprawdę zupełnie szczerze, bez żadnych umów, bez żadnych tutaj jakichś gratyfikacji, bez ustaleń co do tego, jak ta forma podziękowań będzie wyglądała. Szczerze, szczerze Państwu polecam Square Advisory, doradcy podatkowi i prawnicy. Znakomite miejsce, znakomici ludzie, super fachowcy. No i dziękuję też podcastowi nieruchomościowemu Pewny Lokal za też wsparcie wyraziste z tego niższego o jeden stopień progu niż ten próg, który wybrała firma Square Advisory na Patronite. Też podcast nieruchomościowy bardzo polecam i podcast jako, jako sponsor naszego podcastu w osobie Piotra Semeniuka dołączył w tym roku do tego grona wspierających na Patronite i jestem bardzo za to wdzięczny i bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę oczywiście. No dobrze, to jeszcze mam dla Państwa parę słów życzeń na ten świąteczny czas i na to, co przed nami. Powiem też krótko o tym, co w najbliższych odcinkach Skądinąd, tym około noworocznym i tym pierwszym w nowym roku się pojawi. No i to już za moment, tylko jeszcze, żeby wszystko tak zgodnie z protokołem naszego podcastu przebiegło, to tutaj musi się pojawić nasz charakterystyczny dżingiel, a przypomnę też, że autorem tej oprawy muzycznej, tego dżingla początkowego i tej szpilki tak zwanej, która się pojawia na początku, oddzielając moje intro od właściwej treści audycji i na końcu jest Mateusz Franczak, znakomity muzyk. Poszukajcie Państwo jego utworów na Spotify. Ukazała się płyta w minionym roku, znakomita Mateusza, więc myślę, że będziecie też mieli czego słuchać. No dobrze, to zacznę wobec tego od zapowiedzi. Otóż myślę, że bardzo dwa ciekawe odcinki będą wkrótce w Skądinąd. Jeden to oczywiście ten, który już rokrocznie się pojawia. Po raz piąty się spotkamy z Pawłem Boguszewskim i Jankiem Chwedeńczukiem. Będziemy podsumowywać mijający rok i wychylać się w stronę dwa tysiące dwudziestego szóstego. To nagranie mamy już umówione. Wkrótce się spotykamy, żeby pomówić o tym, co przed nami, tym, co za nami. No i wiem, że wielu z Państwa czeka na ten odcinek. Rozmawiałem niejednokrotnie na ten temat. Państwo się czasami upewniają, czy aby na pewno w tym roku również w tym składzie usiądziemy, żeby pogadać. Zaręczam, tak, usiądziemy, już jesteśmy posłowie, jesteśmy umówieni, wkrótce nagrywamy. A z kolei y, tym odcinkiem po rozmowie z Pawłem Boguszewskim i Jankiem Chwedeńczukiem, który być może pojawi się troszkę później. Tu z góry zapowiadam, że w okresie tego nowego roku bezpośredniego może zrobimy sobie małą przerwę. Natomiast pierwszym styczniowym odcinkiem Skądinąd, chyba że coś się zmieni, też nie chcę tutaj na sto procent mówić, że nie będzie odcinka takiego ściśle noworocznego, zobaczymy, ale tak zakładam. No ale tym styczniowym, takim właściwym odcinkiem pierwszym będzie rozmowa z profesorem Marcinem Napiórkowskim, podsumowująca z kolei dwudziestopięciolecie. No, wciąż jeszcze mijające, kiedy to mówię, ale kiedy Państwo naszą rozmowę usłyszą, to będzie już minione dwudziestopięciolecie. To jest taka rozmowa, która pojawi się również w wersji pisanej w Tygodniku Powszechnym, w numerze noworocznym Tygodnika Powszechnego, chociaż oczywiście wersja pisana będzie naturalnie poddana obróbce, będzie zredagowana, będzie skrócona, no i pewnie nie wszystkie wątki w niej się zmieszczą, no bo objętość to ogranicza siłą rzeczy. W każdym razie tak wyglądają te najbliższe plany. Dużo też mam, myślę, ciekawych dla Państwa pomysłów w nadchodzącym roku, zgodnie z postulatami wielu z Was i też tym, co sam skądinąd i czuję i lubię, no to mniej międzynarodowej i narodowej polityki, choć narodowej nigdy dużo nie było, a więcej głębszych treści metafizyczno-filozoficznych, by tak powiedzieć, i pewnie więcej też różnych rozmów okołonaukowych. No dobrze, to takie plany przed nami, o wszystkim będę na bieżąco informował. Ja też wychodzę teraz z takiego niezwykle intensywnego okresu kilkumiesięcznego promocji nowej książki, ćwiczeń z dysonansu. No naprawdę w tym roku jakaś kumulacja różnych spraw <laughs> nastąpiła i w zasadzie przez te miesiące ostatnie prawie na nic nie miałem czasu, ale mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej, a za wszystkie też spotkania przy okazji, z okazji wydania ćwiczeń, za wszystkie wspaniałe autorskie momenty Państwu bardzo, bardzo dziękuję.
Naprawdę dużo pojeździłem po Polsce, mnóstwo dostałem od Państwa wyrazów sympatii i różnych głosów, które no po prostu dają poczucie, że to, co się robi, ma sens, niezależnie od wszystkiego, i to jest bezcenne i, i za to bardzo Wam dziękuję i cieszę się, że jesteście, cieszę się, że jesteśmy razem. No a teraz jeszcze ten mały dźwięk i już powiem parę słów życzeń, które są też taką trochę, myślę, no nie chcę powiedzieć, że diagnozą, ale że no wypływają z jakiegoś sposobu, w jaki widzę sytuację, w której się wszyscy znajdujemy dziś. Życzę więc Państwu oczywiście spokojnych i dobrych świąt i tradycyjnie tego, żeby mogli Państwo te święta spędzić w taki sposób, jaki dla Was jest najlepszy i żebyście też je świętowali też w takich dekoracjach, w takich symbolach, w takich tradycjach, które są dla Was adekwatne i dobre. Ważne, żeby trochę poświętować, myślę. Jest nam to wszystkim potrzebne, jakiś rodzaj wyjścia z tego codziennego transu czy rytmu, wejścia w trochę inny sposób myślenia, inny sposób działania w jakiś właśnie szczególny, święty czas. Przy czym ta świętość oczywiście może być rozumiana naprawdę na bardzo różne sposoby. Tego zatem w pierwszej kolejności nam wszystkim życzę i jakichś bliskich spotkań z tymi osobami, które są dla nas ważne. Bądźmy razem po prostu w tym czasie. To jest, myślę, kwintesencja też tego, czym świętowanie po prostu jest. No a tak w szerszym polu, by tak rzec, chciałbym życzyć nam wszystkim wyrozumiałości. Już mówiłem w różnych miejscach o tym, że uważam, że to pojęcie niesłusznie zniknęło z naszego słownika, że właściwie nie używamy tego określenia i że często pewne oznaki postawy, którą to pojęcie oznacza, oznaki wyrozumiałości, spotykają się z niechęcią czy wręcz agresją, zwłaszcza jeśli dotyczą jakichś kwestii światopoglądowych czy politycznych. Sama taka myśl, że można, no nie wiem, rozmawiać, widzieć tego drugiego, innego człowieka, przeciwnika, wroga jako posiadającego jakieś ludzkie cechy, albo na przykład też plączącego się na różne sposoby i, i błąkającego, no wydaje się zupełnie niemożliwa i wydaje się czymś absolutnie nie do przyjęcia, czymś ekstrawaganckim. Stąd coraz więcej w sieci połajanek, oburzeń, no i zwykłej nienawiści, szyderstwa, piętnowania i napuszczania wirtualnego tłumu na różnych ludzi, którzy w jakiś sposób tym, którzy takie nagonki organizują, wydają się, no nie wiem, niepasujący do ich wizji tego, jak człowiek powinien myśleć i co powinien robić. Jest tego rzeczywiście coraz więcej. Mam wrażenie, że w tym roku bardzo, bardzo zintensyfikowało się to zjawisko w sieci i nie tylko. No i stąd taki apel oczywiście, jak Państwo znają moje reguły na czas chaosu, to wiedzą Państwo, że piszę tam o tym, żeby media społecznościowe ograniczać i nigdy pod żadnym pozorem nie przyłączać się do żadnych wirtualnych nagonek. No więc niniejszym do tych życzeń taki apel również dołączam, żeby nie przyłączać się do tego, nie brać w tym udziału. Nigdy nie wiemy, nigdy nie wiecie, kto tam jest po drugiej stronie, jak przeżywa to, co dzieje się z jego słowami, wizerunkiem w internecie. Wy też nie wiecie tak naprawdę, ile z tego, co rzekomo powiedział, naprawdę powiedział, czy taki był sens, czy był zupełnie inny. No, to jest takie rzeczywiście, to są takie okoliczności, których często nie bierzemy pod uwagę, a w gruncie rzeczy na tym cała ta sfera tych wirtualnych wirów, wzmożeń, emocji, najczęściej negatywnych się opiera, więc bardzo, bardzo serdecznie wszystkim nam, wam, sobie życzę wyrozumiałości, no i tego, żeby właśnie, powiedziałbym, nastawiać się na to, co łączy, a nie na to, co dzieli, nie negować różnic, nie udawać, że ich nie ma, ale zwłaszcza w tym czasie tak strasznie trudnym i niepewnym, który pewnie będzie coraz trudniejszy i coraz bardziej niepewny w nadchodzących miesiącach i latach, no taki rodzaj pogrążania się w amoku wirtualnym i linczowania, szydzenia, wyśmiewania i, i hejtowania wszystkich, którzy właściwie nawet nie tych, którzy w jakiś sposób nam nie pasują, tylko tych, który, których nam wskażą ci naganiacze Facebookowi, których coraz więcej jest. No więc no właśnie, myślę, że, że To jest coś takiego, co ten amok, w którym pogrążamy się w mediach społecznościowych, co bardzo, powiedziałbym, jest na rękę tym wszystkim, którzy jeszcze bardziej chcą nas ze sobą skłócić, jeszcze bardziej chcą nas zantagonizować. Nie dawajmy im więc tej satysfakcji. No i myślmy po prostu, myślmy, zastanawiajmy się, myślmy krytycznie, podważajmy rzekome oczywistości, kwestionujmy dogmaty, ale róbmy to w sposób precyzyjny, z taką pewną poznawczą otwartością, nie po to, żeby coś za wszelką cenę zniszczyć, zdeprecjonować, tylko po to, żeby zwiększyć udział zdań uzasadnionych w swoim zasobie wiedzy, żeby poprawić jakość swojego obrazu świata, jego adekwatność. Taka motywacja wydaje mi się najlepszą i najzdrowszą w cudzysłowie motywacją do tego, żeby myśleć, rozglądać się, kwestionować, ale też nie popadać z kolei w jakiś negatywizm albo kontrarianizm tak zwany kompulsywny, bo z tego też nic dobrego nie wynika, tylko z pewną elastycznością i otwartością witać to, co do nas przychodzi. No dobrze, to tyle miałem Państwu do powiedzenia. Wesołych świąt raz jeszcze. Bądźmy razem, bądźmy wyrozumiali. No i życzę też sobie bardzo, żeby Państwo słuchali nadal podcastu Skądinąd, bo jesteście bezcenną publicznością, po prostu. Naprawdę bezcenną. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt i do usłyszenia w kolejnych odsłonach Skądinąd.